Dzień dobry, dzień dobry. <clears throat> Kolejna środa, zatem gorące czerwone serducho bijące dla Ciebie i uśmiech młodej pisarki. Witam się z Tobą jako młoda pisarka w tę kolejną środę. Dzisiaj, jak zwykle w sierpniu, piękna, słoneczna pogoda. Czasami uff, już mam jej dość, bo jest bardzo, bardzo gorąco, ale nie o tym chciałam rozmawiać z Tobą, nie o pogodzie. Jak widzicie, tutaj cała plejada książek. Chcę tylko przypomnieć, że tutaj niektóre z nich, czyli o, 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 macie tutaj puzzle, Monopoly gra o wszystko i troszeczkę dalej o tu, tu, tu jest nieoczywista. Zestaw, ten zestaw trzech książek w dalszym ciągu do końca sierpnia jest dostępny u mnie w formie wyprzedaży. <clears throat> Tak więc e, można nabyć te książeczki u mnie w bardzo, bardzo przystępnej cenie. E, chcę także Wam powiedzieć, że całkiem niedawno skończyłam książkę Agnieszki, e, skończyłam czytać e, książkę Agnieszki Zakrzewskiej Pocztówki z Amsterdamu. E, książka przewspaniała na wakacje i nie tylko. I co chcę tu powiedzieć? Otóż nie, niebawem będziecie mogli, będziecie mieli okazję wysłuchać kolejnych kawałków literackich z Anną, bo będą one poświęcone właśnie pocztówkom z Amsterdamu. A kolejna książka, która czeka, tak się tutaj rozglądam, ale właśnie chyba, chyba jej nie mam, odłożyłam gdzieś na bok. W każdym razie kolejna książka, którą zajmę się w kawałkach literackich, to przezabawna książka Ireny Omegard, Wiedźmowa Doskonałość. Natomiast dzisiaj kolejny fragment z Nieoczywistej. Ostatnim razem czytałam Ci fragment opowiadania i był, było opowiadanie Magdaleny Krok-Nugui, potem był, była, był fragment Bezużytecznej Dominiki Kadik, a dzisiaj chcę Cię zapoznać z fragmentem opowiadania pod tytułem Jełopka, opowiadania stworzonego przez Bruno Kadynę. Posłuchaj, proszę.
Przyjdziesz mi przytrzymać? Zawołała. No pewnie, odpowiedział. Nienawidził, kiedy go odrywała od komputera. Grał teraz. Ale robiła remont w dużym pokoju i w łazience, a on praktycznie nie pomagał, więc poczucie wstydu, które wypierał, kazało mu odrywać się od swoich zajęć zawsze, kiedy czegoś potrzebowała. Darek! Idę, idę, wcisnął pauzę. Iza stała na drabinie. Usyfiony niemiłosiernie stary dres, w którym pracowała, przypominał już undergroundowe dzieło sztuki. Spięte w kucyk ciemne włosy miała przyprószone pyłem do szlifowania. Przytrzymaj proszę tę listwę, muszę przykręcić, powiedziała. Dasz radę? Może ja to zrobię? Poradzę sobie. Z wkrętarką to nie problem, tylko listwa jest długa, więc ciężko trzymać i jednocześnie przykręcać. Uniósł. Tak dobrze? Zapytał. Wyżej... E... Ucięła. Chciała powiedzieć jełopie. On pomyślał, że miało być jeszcze. Może trochę za ostrym tonem, ale nie szkodzi. Miała prawo. W końcu się narobiła. To taki króciusieńki fragment z opowiadania pod tytułem Jełopka Bruno Kadyny. Zachęcam do przeczytania wszystkich dwunastu opowiadań, wśród których jest również moje opowiadanie zatytułowane Malwina. Tyle na temat książek. E, oczywiście na razie jeszcze nie zdradzę daty premiery e, okładki nowej książki, ale mogę Ci już powiedzieć, że na pewno będę w Krakowie pod koniec października, że na pewno będę w Gdańsku, że premiera książki będzie miała miejsce w Szczecinie i już teraz Ciebie zapraszam. Ktokolwiek mieszka w Szczecinie bądź obok Szczecina, ma blisko, to serdecznie zapraszam. O szczegółach będę bliżej informować. Natomiast teraz zapraszam do wakacyjnej, twórczej zabawy, jak zwykle, jak co środę zresztą. I tak, um, zapach, taki zapach do pomieszczeń. Um, zapach to jest pierwsze słowo klucz.
Nie wiem, jak połączysz, ale tu też jest przecież zapach dezodorant. Dezodorant. Zapach do pomieszczeń, dezodorant, a także tabletki do ssania. Nie żadne inne, nie od bólu głowy, nie od czegokolwiek innego, tabletki do ssania. Czyli tabletki do ssania, dezodorant i zapach do pomieszczeń. Jak to połączysz, jak zabawisz się twórczo, żeby te trzy słowa klucze ze sobą połączyć. I <clears throat> do tego może jeszcze jakieś miejsce wylosujemy, albo z, na, z tych kubików, Story Cubes, wyrzucam tutaj na dłoń wszystkie. I uwaga, uwaga, trzęsę, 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 żeby się wymieszały doskonale i może tutaj znajdziemy jakąś podpowiedź, jak połączyć trzy. I tutaj co mamy? Oj, zegar, zegar był ostatnio, no ale cóż, skoro wylosowałam zegar, to niech będzie zegar. Połączcie to razem z zegarem, a wszystko niechaj odbędzie się w towarzystwie emocji, którą <clears throat> określimy, przepraszam, rozglądam się nie, niepotrzebnie, um, wszystko to niech będzie w towarzystwie emocji zatroskania. Zatroskanie niechaj będzie główną emocją Twojego przekazu. Czy to opowiadania, czy to wiersza, czy to ma rysunku, może, może jakiejś kompozycji. A tymczasem, młodą pisarką będąc, przysyłam Ci cudowne życzenia wspaniałej środy i żegnam się z Tobą tym wielkim, gorącym serduchem. Wszystkiego dobrego, pięknej i nie tylko zaczytanej, ale kreatywnej środy Ci życzę. Pa!